Dzień dobry, dzień dobry, witamy w czwartek 19 lipca. Patryś, co ty tam masz? Żabkę masz, aha, no właśnie, Patryś też swoją żabką tak wiosce letnie ubrany, bo my mamy, proszę Państwa, bardzo piękną pogodę, ciepłą. O, i świeci słońce. Patryś idzie do przedszkola, tak? No to idziemy.
<laughs> No i proszę, Patryś odebrany z przedszkola.
A w kork świeciło słońce.
Tu sobie na tą plażę przyjechaliśmy. Oto plaża. Agnieszka się wyletniła, Patryczka też lekko ubrała. Tam widzicie jakaś wysepka z latarnią morską. Chyba o tym już kiedyś też pisałem na blogu, jak coś. No, są ludzie. Owszem, nawet się kąpią. Ale to jest Irlandia, tutaj twardym trzeba być, a nie miękkim.
Zejście, chodź.
Dobra, idziemy. O, Patryś ubrany. W korku gorąco, nie można wytrzymać. A tutaj wieje. I ja mówiłem, że tak będzie, ale nie.
No.
Ja kurtkę naciągnąłem, a i to mi zimno. Już Agnieszka się ubiera.
Patrysia, chodź, ubiorę ci bluzę.
<laughs> No Patrysia. <laughs> Się trzepie z zimna biedak już, no. To jest Irlandia. W mieście ponad 20 stopni, gorąco. A tutaj mamy jakieś, myślę, ze 12 może <laughs> odczuwalne. Kocham ten kraj. No, schodzimy, idziemy na plażę. No proszę, Agnieszka idzie sprawdzić, czy woda zimna. <laughs> No oczywiście, że zimna. To ocean w końcu. Znaczy teoretycznie Morze Celtyckie, ale ocean tak naprawdę. Patryś jak stary Irlandczyk, proszę, okulary założył. <laughs> Ale chyba tylko idzie się bawić. <laughs> W piasku.
No to chodź.
<laughs> Agnieszka go przemocą. Jak tam, skarbie?
Fajnie, ciepło. Słonko wyszło. Chodź, pani się kąpie.
No, Patryś, twardy zawodnik. <laughs> Ale nie aż tak. No, Patryś ma na razie taką zabawę, że sobie po kamieniach skacze. No, proszę. I wysłał Agnieszkę po wodę. <laughs> Sam nie chciał iść, bo woda zimna.
Ale jaka czyściutka, proszę bardzo.
<laughs> No.
Tu się baw.
No, ma wodę, to się tu będzie bawił.
Ja się idę opalać.
Tak. Gdzie opalać? Dziewczyno, słońca nie ma.
No ale takie
No, tam jakaś pani się kąpie faktycznie. No, tak się trochę wypuściłem sam na tą plażę. Tam jest Agnieszka z Patryczkiem. Tak patrząc pod nogi, bo zawsze mnie celtycki odkrywca mnie inspiruje. Zajrzyjcie na jego kanał na YouTubie, Celtycki Odkrywca. On zawsze gdzieś wyjdzie i coś znajdzie ciekawego. A to butelkę, a to jakiegoś cybucha, a to jakieś inne sprawy. No ale to on to nie ja. Ja tu chodzę, chodzę i co najwyżej jakieś glony <laughs> mogę znaleźć. No, także tak. Wracam tam do nich. No i proszę, Agnieszka się tutaj opala. Próbuje łapać <laughs> słońce.
Ale ciepło jest i woda też ciepła.
Patryś tam coś buduje. Od wody się przezornie trzyma z daleka. O, woda jest tam. Agnieszka jest tu. Patryś jest tu. A tutaj proszę, Agnieszka z Patryczkiem, o, poszli po wodę. A ja tutaj wraz z Patryczkiem taki basen budujemy. Takie oczko wodne, takie jeziorko, proszę. Tu Patryś wodę wlewa.
O, jeszcze mało.
Jeszcze!
Jeszcze mało?
<laughs> Tak, jeszcze mama pójdzie.
No to chodź ze mną. Biegniemy szybko.
A tu się kruk jakiś skrada. Coś chce przekąsić. Proszę, polecieli. I kolejne wiaderko. No wlewaj, Patryniu, wlewaj.
No, wlewaj, wlewaj.
Proszę.
O, już masz jezioro. Mało jeszcze?
Jak to było u świętego Augustyna bodajże, który zobaczył, jak dziecko sobie takie wykopało dołek i próbuje cały ocean przenosić łyżką do tego dołka.
No to lecimy.
Na co ten mówi, no musisz zrozumieć, że to ci się nigdy nie uda. Na co to dziecko powiedziało, że prędzej ja ten ocean przyniosę do tego dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. No taka oto właśnie legenda. O, Patryś tam wylewa.
Nie na koc.
<laughs> Biedny się trzęsie z zimna, no.
Się przyzwyczaił.
A jednocześnie dobrze się bawi.
A tak to mu gorąco i się rozbiera.
No, a biedna Agnieszka tylko wodę donosi. <laughs>
Woda cieplutka.
Mówi, że woda cudna i tak dalej, tak.
Idziesz znowu. Idziesz, Patryk, ze mną?
Reklamuje ten, ale widzicie to.
Do kostiumu sobie.
Ja kocham ten kraj, bo na plaży widzicie, żadnych nie ma tych parawanów, jakiegoś dziadostwa, kukurydzy, waty cukrowej i tak dalej.
Woda ciepło. Ale jest hot-dogi są tam.
No, można sobie hot doga kupić, ciekawe jest tam na ten i wystarczy, no.
Gościu myślał, że dzisiaj słońce to zarobi, a to dopiero teraz się zrobiło.
No. Tutaj nawet parady gejowskie to takie, wiecie, smutne <laughs> trochę chodzą, bo za zimno, żeby się rozebrać. Także tak. <laughs> Jak tam pani rzuca pieskowi, to chyba ten Border Collie, ten najinteligentniejszy pies, jaki tam jest, tak mi się wydaje. Nie znam się tak dokładnie. Tu nasz Patrynia jak Superman. O. <laughs> No widzicie, takie ciepło właśnie. O.
Jest gorąco.
O.
Jest gorąco!
Tutaj proszę, jak kruki przylatują na sępa. Jeszcze więcej ich było. A tu jeszcze okruchy z herbatników się nazlatywały już. Ptaszki. No i myśmy zeszli już z plaży. No i patrzcie, jest wszystko co potrzeba. Tutaj ma pani kawę, sprzedaje. Tam jest plac zabaw, o tam pójdziemy zaraz. Tutaj pan ma hot dogi. Tam jest toaleta. Wszystko co trzeba. No i piękne morze, ocean.
I ludzi nie ma.
I nie ma ludzi. Znaczy no są, nie? Ale tak trochę tylko. Także można się w spokoju plażować, kąpać i tak dalej. I słoneczko. Piękne irlandzkie plaże. Tutaj idziemy do tej toalety i patrzcie, toaleta z parkingiem własnym. <laughs> No. Fajnie, nie? <laughs> No, a toaleta nie żaden chamski, to tylko czysta, pachnąca, z papierem, z wodą, zimną, co prawda ciepłej nie było, ale za to z mydłem wpłynie. Tu widzicie, jak pani zaparkowała, prawie że wjechała do toalety. Są miejsca tu parkingowe, ale tu właśnie czekałem na Agnieszkę, oczywiście pani. Dobrze, idziemy na plac zabaw teraz. No i my teraz idziemy na ten plac zabaw. Czyli jeszcze raz, tu jest to morze, a tu jest plac zabaw. Już są dzieci, więc tym lepiej. Taki drewniany. Tutaj widzę taki coś a la statek jest. No, trzeba mieć trochę wyobraźni, ale jest to jakby statek ze zjeżdżalnią. No, to są inne sprawy. To Patryś właśnie. Przemierza przeszkody.
A buty masz niewygodne.
<laughs> No właśnie.
A tu dzieci już poszły, więc można sobie spokojnie cały plac zabaw pokazać dokładnie. Tam taką rurę zakopali i już jest zabawa, widzicie. Tu się Patryś spina na samą górę. Tu właśnie ten coś a la statek, tam z tyłu są huśtawki. To jakiś tor przeszkód. Tam za nami jest hotel. Właśnie sprawdzaliśmy przed chwilą, jakbyśmy chcieli z dzisiaj na jutro na przykład dla nas tylko dwojga, bez tego berbecia. No to 200 euro, 199 dokładnie. No a z tym to pewnie jest 250-300.
Patryś w samochodzie albo przemycimy go w walizce, bo mały.
<laughs> Także tak, jakby ktoś chciał. No. Ale też są inne noclegi w okolicy, więc można spokojnie. Już wyszliśmy z placu zabaw, Agnieszka tam właśnie Patryczka pakuje. To ja byłem u pana po tego hot doga, 5 euro.
Z irlandzką kiełbaską.
A tylko bułka, <laughs> ten parówka i cebula, no ale. No i my już wracamy do Cork, bo jeszcze na capoeirę musimy zdążyć. Patryś tam się przebiera, strój na capoeirę. Zaraz tam idziemy. No i Patryś tutaj swoją rozgrzewkę, proszę, robi. A tu jest toaleta w tej szkole, gdzie Patryś też ma capoeirę i proszę, nasi tu byli. Jest nasz capoeirzysta. Wraca z treningu. A tu nasza lady z telefonem.
Pozdrawiam wszystkich.
O. A my po capoeirze, Patryś już przebrany, tutaj na plac zabaw idziemy. Jest otwarty jeszcze, jak jest lato, to jest dłużej otwarty, więc... A Patryś tam dostał piłeczkę i poszedł sobie. To jest taki plac zabaw, a my sobie na ławeczce, jak starsi państwo już siądziemy. No i my po tym placu zabaw idziemy do Lidla, niemieckiego sklepu. Zobaczcie, jakie mają ładne te czajniki. No i na to stary opiekacz, nie? Takie słowiańskie wzorki. A tutaj Agnieszka pokazuje, że są polskie produkty tutaj w niemieckim sklepie z polską flagą.
Tak, tutaj
Tu wiejska kiełbasa, a tu żywiecka, ale z tego, z indyka, tak?
jest, tak, i tam jest jeszcze śląska tu.
Śląska, kiełbasa śląska.
No, a to są niemieckie to.
A tu widzicie, flagi niemieckie są.
To są niemieckie.
Agnieszka chce sobie klapki kupić, tak po domu. Dobra cena, bo 4 euro, no ale logo mają wywalone.
Nie, no nie.
No i mówi, że obciach. No a z tych takich?
Nie, w kroksach ja nie chodzę po domu.
No możesz chodzić, nie? To trzeba.
Nie, bo to niewygodnie.
No, wszystko byłoby fajnie, jakby nie ten Lidl, no.
No proszę, Patryś tutaj kij do hurlinga.
Patrz, pokażę ci te cukierki.
To jest irlandzka gra. Tu są piłeczki. Tu są te kije.
Chodź, cukierki.
Będziesz grał w szkole prędzej czy później. Tutaj Patryś szczęśliwy. Pierwsze Lego swoje. No mówi, że będzie układał i to z tatą będzie układał.
Jak Patryś będzie niegrzeczny, to
No chciał od razu takie duże. Ale to jest dla starszych dzieci. Ja tego nigdy nie układałem.
Patryś będzie niegrzeczny, to ja go wezmę na łopatę i do pieca.
Wzięliśmy to od 5 lat są takie, to może dam radę złożyć, bo z Patryniem to nie wiem.
Ja też.
No i już zakupy zrobione, cała torba, 94 euro. No, także tak, jedziemy w końcu do domku.